W tym tutorialu pokażę Wam, jak ustawić sobie tapetę na smartfonie. To, co tutaj pokażę, będzie działać na większości smartfonów z Androidem. Wchodzimy w ustawienia. W ustawieniach mamy zakładkę tapeta i styl. I tutaj mamy możliwość ustawienia tapety. Można też rozwinąć sobie więcej tapet, można przejrzeć album ze zdjęciami, można wejść w warsztat i zrobić własną tapetę, można ostatnie jakieś zdjęcia obejrzeć. Ja sobie ustawię coś na szybko, niech będzie to. Zastosuj. I teraz wybieram, czy ma być na ekranie głównym, czyli tym ekranie, gdzie są wszystkie ikonki, czy na ekranie blokady, czyli tym ekranie, który się pokazuje, gdy gasimy i zapalamy telefon, czy może na obu. Wybieram ekran główny i w ten sposób zmieniłem tapetę. Większość telefonów pozwala też ustawić motyw, czyli nie tylko zmianę tapety, ale też zmianę całego interfejsu w zakładce motywy. I tutaj możemy sobie ustawić na przykład ten motyw, zastosuj i wtedy ikonki inaczej wyglądają i tapeta inaczej wygląda i wszystko inaczej wygląda. Dodatkowo wróćmy jeszcze do ustawień, gdzie w niektórych smartfonach jest też opcja, aby ustawić sobie pokaz slajdów na ekranie blokady, czyli ekran główny i ekran blokady, ustawienia. I tutaj jest karuzela tapet i można sobie ustawić aktywuj i wtedy będą nam się pokazywać różne ciekawe zdjęcia lub animacje, gdy wybudzamy telefon. Ja niestety tego nie zademonstruję, ponieważ gdy zgaszę telefon, to przerwie się nagrywanie. Ok, czyli podsumowując, w tapety i styl zmieniamy tapety i motywy, ekran główny i ekran blokady. Ustawiamy jeszcze dodatkowe opcje dotyczące ekranu blokady. Ponadto tutaj w tapetach, w zakładce tapety i styl są też inne opcje, zmiana ikon, zmiana czcionki, kolory i tak dalej. Jeśli ten tutorial był dla Ciebie przydatny, zasubskrybuj mój kanał.